W Nysie zakończyła się Akademia Wiolonczelowa. Kilkudziesięciu muzyków z kraju i z zagranicy przez tydzień pod okiem wybitnych wykładowców szlifowało swoje umiejętności. Efekty ich pracy można było podziwiać na koncercie podsumowującym to przedsięwzięcie. Finałowy koncert poprzedziły długie godziny przygotowań. dwudziestu sześciu uczestników Międzynarodowej Akademii Wiolonczelowej w Nysie ćwiczyło pod okiem znakomitych wykładowców, między innymi profesor Jeleny Ocić, Roberto Traininiego czy muzyków z Poliscello Quartet. Jak mówią, było to połączenie przyjemnego z pożytecznym.
Jestem w klasie profesor Jeleny Ocić i Krzysztofa Karpety. Jestem zachwycona, ponieważ oprócz tego, że zajęcia są bardzo treściwe i wiele można z nich wynieść dobrego, to mamy okazję spotykać się z profesorami i naszymi wykładowcami jako z ludźmi, którzy również przeżywają wszystko tak jak my. Stres, nieprzygotowanie, potrzebę ćwiczenia. Są zwykłymi ludźmi, przy czym naszymi autorytetami często muzycznymi.
Taką atmosferę cenią sobie również wykładowcy.
Everyone totally uh, eager to learn, to play, to have time together.
Wszyscy byli bardzo chętni do tego, żeby się uczyć, grać i spędzać wspólnie czas.
Uh, it was incredible.
To było niesamowite, ponieważ praktycznie każdą chwilę przebywaliśmy razem.
We were all together all the time. We were drinking together, eating together, playing together, of course.
Jadaliśmy ze sobą posiłki, bawiliśmy się i oczywiście razem graliśmy, bo po to tu jesteśmy.
I mean, that's why we are here. And I have to say really that I have done really quite a few uh, master classes. And this one is, I have to say, one really of most beautiful ones.
Prowadziłam już wiele kursów mistrzowskich, ale ten tutaj był wyjątkowy.
And uh, I think uh, it's so unique uh, that something like this happened for Poland, that uh, I really wish that it continues this way.
Wyjątkowe jest to, że taka akademia odbyła się w Polsce. Bardzo bym chciała, żeby to przedsięwzięcie było kontynuowane w takiej formie, bo atmosfera była niesamowita.
It, it was amazing.
Uczestnicy Akademii Wiolonczelowej swoje umiejętności zaprezentowali na trzech koncertach. Ostatni z nich we czwartek miał miejsce na scenie Nyskiego Domu Kultury.
Wielką pracę włożyli w to uczestnicy, bardzo się zaangażowali, wsparli każdą naszą inicjatywę. Koncert był naprawdę fenomenalny, że, że ten fakt, że w ciągu tego jednego tygodnia udało się zorganizować sześć kwartetów, trzy utwory z orkiestrą wiolonczelową i, i solistami.
A na przygotowanie koncertów nie było wiele czasu.
W tydzień trzeba było szybko zrobić nowo poznany materiał.
Mieliśmy dużo lekcji z profesorami i właśnie to było fajne, że w każdej chwili mogliśmy do nich się zwrócić, prosić o pomoc. I nie było takiej w sumie bariery wiekowej.
Ideą tego festiwalu jest to, żeby, żeby poznać nowe utwory.
Żeby skłonić młodych ludzi do poznawania literatury wiolonczelowej, literatury na wiolon- dla zespółów wiolonczelowych.
Do poznania, tak, i takiej bardziej współczesnej muzyki. I w zasadzie większość, no, nasz kwartet, tylko połowa naszego kwartetu znała się wcześniej. Jesteśmy z jednej szkoły, a zresztą dziewczyny się poznałyśmy tutaj i, i e, miałyśmy przez tydzień właśnie razem pracować.
No, oprócz zajęć z profesorem oczywiście miałyśmy próby takie nasze, prywatne gdzieś tam w sali, więc to była też okazja do rozmowy, do poznania się bardziej.
No to się w sumie wydaje proste, że o, dostaje się nuty, muzyk dostaje nuty, który długo ćwiczy i od razu zaczyna grać. Ale tak naprawdę, żeby tak się wgryźć, żeby kwartet się zgrał, to potrzeba dużo czasu, dlatego też musiałyśmy robić dużo intensywnych prób, <laughs> ale... A jak wyszło, to się trzeba zapytać <laughs> ludzi, widowni, słuchaczy.
Wyszło chyba bardzo dobrze, bo organizatorzy już myślą o kolejnej edycji Międzynarodowej Akademii Wiolonczelowej, która również miałaby odbyć się w Nysie.
Ja uważam, razem z całym zespołem Polish Cello Quartet uważamy, że warunki, jakie są tutaj w Nysie, są najlepszymi, jakie możemy sobie wyobrazić. Mam tutaj również na myśli partnerów. Planujemy ją zrobić w przyszłym roku. Jeśli się uda, to może nawet z większym gronem z zagranicy profesorskim i uczestników również postaramy się ściągnąć w większej ilości z zagranicy. Także jak najbardziej Akademia Wiolonczelowa, druga międzynarodowa, jak najbardziej w dwa tysiące piętnastym roku jest planowana.
Ale chyba nie tylko druga, bo Nysa ma w sobie spory potencjał.
I think that Nysa will become sort of mecca for the cellists.
Myślę, że Nysa stanie się mekką dla wiolonczelistów. Mam bardzo dobre przeczucia, jeśli chodzi o to przedsięwzięcie.
Uh, and uh, yeah, I, I am having extremely good instinct for this, and uh, I really hope that many decades these uh, master classes stay and live.
I mam nadzieję, że Międzynarodowa Akademia Wiolonczelowa zagości w Nysie na dobre.
Organizatorami Międzynarodowej Akademii Wiolonczelowej są członkowie Polish Cello Quartet.